Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek jest dla mnie bardzo specjalnym, bo poruszymy jeden z dogmatów wiary chrześcijańskiej. Od misternych obrazów Hieronima Boscha po przesadną miazgę filmów takich jak Konstantin, piekło przedstawiano na dziesiątki różnych sposobów. Jednak jej najczęstszych elementów, ognia piekielnego, dusz krzyczących w udręce i makabrycznych demonów, nie można znaleźć w Biblii. Podobnie jak ukształtowały się nasze wierzenia o aniołach, dziś wyobrażenie piekła jest wynikiem setek lat sztuki, teologii i wyobraźni. Grecy na przykład wierzyli w karzący świat zwany Tartarem, a chrześcijańscy artyści i pisarze mocno czerpali z jego złożonej struktury mitologicznej. Inne wpływy to sumeryjskie życie pozagrobowe zwane Kur, ogromna i ponura jaskinia, a także żydowska koncepcja Szeolu, czyli piekielnej ciemności. W ostatnich stuleciach niewielu chrześcijan miało bardziej trwały wpływ na postrzegany krajobraz piekła niż Dante Alighieri w utworze Inferno i John Milton w Raju Utraconym. Chociaż dziesiątki artystów wizualnych, w tym główny Bosch, również podjęło tę próbę. A jednak, gdy zachodni artyści i wierzący rozwinęli kulturową wizję piekła, to ogniste życie pozagrobowe oddala się od rzeczywistego piekła biblijnego. Oto lista typowych nieporozumień. W tym momencie ludzie cierpią katusze w piekle. Wielu chrześcijan wierzy, że kiedy giniemy, jesteśmy sądzeni przez Boga i wysyłani albo do nieba, albo do piekła. Chrześcijańskie dzieci martwią się o ludzi, którzy odeszli, mając nadzieję, że nie znajdują się w jeziorze ognia. Okazuje się, że Bóg nie działa w ten sposób. Zamiast tego Bóg wstrzymuje sąd aż do dnia ostatecznego. Według Biblii nikt nie jest teraz w piekle poza szatanem i jego demonami. Każdy człowiek, który kiedykolwiek żył od najlepszego do najgorszego, po prostu śpi, czekając na powrót Chrystusa i ostateczny dzień sądu. Ludzie są wysyłani do piekła na podstawie swoich działań. Jedna z najbardziej kontrowersyjnych debat w historii chrześcijaństwa dotyczyła wartości dobrych uczynków w porównaniu z łaską Bożą. Ewangelia uczynków mówi, że aby zostać przyjętym do nieba, musimy spełniać dobre uczynki. Ewangelia łaski mówi, że Bóg decyduje, gdzie nas umieścić, opierając się na kryteriach poza naszym zrozumieniem i kontrolą.
Choć może się to wydawać zaskakujące, Ewangelia łaski jest bardziej poparta przez Biblię. Weźmy list do Efezjan, rozdział 2, werset od 8 do 9, który mówi: albowiem łaską zostaliście zbawieni przez wiarę i to nie od was samych, to jest dar Boży, nie z uczynków, aby nikt nie mógł się chlubić. Piekło jest wieczne. To chyba najbardziej rozpowszechnione błędne wyobrażenie o piekle. Członkowie chrześcijaństwa z ognistych i siarkowych gałęzi będą zaznajomieni ze zwrotem wieczne męki. Istnieje jednak duży kontyngent teologów, którzy wierzą, że Biblia popiera doktrynę anihilacji. Anihilacja to przekonanie, że po okresie męki Bóg po prostu wymazuje świadomość tych, których nie można odkupić. Anihilatorzy wskazują na fragmenty takie jak Księga Izajasza, rozdział 5, werset 24, aby poprzeć to stanowisko. A brzmi ono tak. Dlatego jak języki ognia liżą słomę i jak sucha trawa tonie w płomieniach, więc ich korzenie ulegną rozkładowi, a ich kwiaty rozwiewają się jak proch. Bo odrzucili prawo Pana Wszechmogącego i wzgardzili słowem świętego Izraela. Szatan rządzi piekłem. Lucyfer był pierwotnie znany jako Ha-szatan, termin, który oznacza po prostu przeciwnik. W samej Biblii moce i pochodzenie szatana nie są dobrze zdefiniowane. Dopiero znacznie później, za pośrednictwem Dantego, a zwłaszcza Miltona, otrzymujemy nasz obraz szatana jako potężnego, uskrzydlonego demona, znanego jako król piekła. W Biblii i we wszystkich głównych nurtach postbiblijnej teologii rozumie się, że piekło jest więzieniem szatana, a nie jego królestwem. Bóg panuje nad piekłem, tak jak panuje nad niebem. Jednak trudno to pogodzić z wydarzeniami takimi jak kuszenie Jezusa przez szatana podczas jego 40 dni na pustyni. Są też momenty w Księdze Rodzaju, które wydają się sugerować, że Bóg pozwala szatanowi być rodzajem współwładcy ziemi dla jego własnych tajemniczych celów. Ostatecznie nie ma rozwiązania tych sprzeczności. Niektórzy teologowie twierdzą, że szatan jest używany przez Boga jako test lub pokusa, aby zobaczyć, kto jest godny wejścia do nieba. Piekło jest szeroko opisywane w całej Biblii. Współczesny Kościół kładzie duży nacisk na piekło, więc można by oczekiwać, że w Biblii jest podobny nacisk. Jednak prawda jest taka, że Stary Testament nie zawiera żadnych wzmianek o piekle. Istnieją przelotne odniesienia do Szeolu i Gehenny, ale te pojęcia mają niewiele wspólnego z chrześcijańskim piekłem.
W rzeczywistości piekło jest wspomniane 23 razy w Nowym Testamencie w porównaniu z 250 wzmiankami o niebie. Skąd ta dysproporcja? Niektórzy chrześcijańscy uczeni uważają, że misjonarze powszechnie używali piekła jako narzędzia motywacyjnego do nawracania niewierzących, podczas gdy pisarze Ewangelii nie byli szczególnie zainteresowani szerzeniem wiary, ponieważ wierzyli, że powrót Jezusa jest rychły. Dzieci nie idą do piekła. Jedną z najtrudniejszych rzeczy do pogodzenia w teologii chrześcijańskiej jest los nieochrzczonych dzieci. Teologia jest całkiem jasna, że chrzest jest jedyną drogą do nieba. Jednak kochający Bóg z pewnością nie porzuciłby niemowląt w piekle. Aby odpowiedzieć na to pytanie, myśliciele chrześcijańscy rozwinęli ideę otchłani. Miejsca, w którym nieochrzczone dzieci mogą uniknąć kary. W Biblii nie ma dowodów na istnienie otchłani, ale pomysł ten miał złagodzić twierdzenie świętego Augustyna, że nieochrzczone dzieci pójdą bezpośrednio do piekła. Jednak Augustyn był na mocniejszym gruncie teologicznym niż jego krytycy. Istnieją różne poziomy piekła, aby karać za różne grzechy. To zasługa Dantego. W Biblii nie ma absolutnie żadnej wskazówki, że w piekle jest wiele kręgów lub stref, ani że będzie jakakolwiek modulacja stopnia kary w oparciu o popełniony grzech. Biblia traktuje raczej całe zastępy potępionych tak samo, jako masę grzeszników i niewierzących, którzy zostaną masowo wrzuceni do jeziora ognia. Wiele tradycji religijnych uważa, że kara powinna w jakiś sposób pasować do czynu. Jest prawdopodobne, że Dante był pod wpływem mitologii greckiej i rzymskiej, takich jak historia Tantala. Po odebraniu ambrozji od bogów Tantal został ukarany na wieczny głód i pragnienie w Tartarze. Został umieszczony w kałuży wody, która cofała się, gdy próbował z niej się napić. I pod drzewem owocowym, które na zawsze trzymało owoce poza jego zasięgiem. Czyściec jest alternatywą dla piekła. Doktryna o czyśćcu mówi, że w życiu pozagrobowym istnieje strefa pośrednia, podobna do piekła, w której grzechy są palone, czyli oczyszczane, aby przygotować człowieka do wejścia do raju. Podczas gdy niektóre kwestie biblijne są niejednoznaczne i otwarte na interpretację, czyściec to nie ten przypadek. W Biblii nie ma na to po prostu żadnych dowodów. Koncepcja ta została pierwotnie zaproponowana przez wczesnego teologa Klemensa Aleksandryjskiego. Ale to papież Grzegorz Wielki w V wieku uczynił czyściec oficjalną częścią doktryny Kościoła.
Wiele wyznań nadal wierzy w czyściec, ale ostatecznie jest to doktryna teologiczna, a nie biblijna. Bóg cieszy się cierpieniem grzeszników. Bóg pokazuje wiele twarzy w Biblii. Czasami jest pełen gniewu, chętny do potępienia wszystkich w zasięgu wzroku i całkowicie niechętny do rozważenia pojednania lub przebaczenia. Innym razem jest życzliwym ojcem, który chce jak najlepiej dla swoich dzieci. Więc w co mamy wierzyć? Nie ma łatwej odpowiedzi na to pytanie. Istnieją jednak znaczące dowody na to, że Bóg nie cieszy się z potępienia grzeszników i pragnie ich powrotu w Jego ramiona. Rozważ ten fragment z Księgi Ezechiela, rozdział 18. Ale jeśli zła osoba odwróci się od wszystkich grzechów, które popełniła, zachowa wszystkie moje dekrety i będzie postępowała sprawiedliwie i słusznie, ta osoba z pewnością będzie żyła. Czy sprawia mi przyjemność śmierć niegodziwych? Ogłasza suwerenny Pan. Raczej nie jestem zadowolony, kiedy odwracają się od swoich dróg i dalej żyją. Nie tak wielu ludzi pójdzie do piekła. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 7, werset 13, zdaje się odpowiadać na to pytanie. Pisze się w niej: wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i szeroka droga, która prowadzi do zagłady, a jest wielu ludzi, którzy przez nią wchodzą. Odwieczną zagadką w apologetyce chrześcijańskiej jest pytanie o zasięg miłosierdzia Bożego. Bóg ma być wiecznie miłosierny, a jednak fragmenty takie jak ten powyżej wydają się wskazywać, że większość ludzkości w końcu spłonie w ognistych mękach. Jeśli zaakceptuje się biblijną nieomylność, czyli pomysł, że Biblia nie zawiera błędów, wydaje się nieuniknione, że ogromna większość ludzkości spłonie. Trwają prace nad pogodzeniem tych dwóch idei. Piekło będzie puste. Podobnie jak wiara, że niewielu ludzi pójdzie do piekła, jest wiara, że nikt tam po prostu nie trafi. Ta doktryna nazywa się uniwersalizmem i zyskała dużą popularność w epoce nowożytnej, mimo że korzenie ma w najwcześniejszych dniach Kościoła chrześcijańskiego. Uniwersalizm głosi, że po okresie kary każdy w końcu zostanie zbawiony przez Boga. Chociaż jest to godne podziwu uczucie, po prostu nie znajduje poparcia w teologii. Biblia nie wspomina zbyt często o piekle, ale kiedy tak się dzieje, jasne jest, że zostało zbudowane po to, by je okupować. I to nie tylko przez Lucyfera i jego demony. Bardziej niepokojący jest pomysł, że dobrzy ludzie, którzy nie narodzili się ponownie jako chrześcijanie, również spłoną, niezależnie od ich dobroci.
Oznacza to, że w piekle jest bardzo wielu dobrych ludzi, którzy po prostu nie słyszeli Słowa Bożego. Każdy urodzony przed Chrystusem jest potępiony, tak jak każdy urodzony w systemie niechrześcijańskim. Piekło to ogromna kraina męki. Żaden poważny teolog nie twierdziłby, że piekło jest przyjemnym doświadczeniem. Są jednak tacy, którzy odrzucają ideę, że piekło jest po prostu jednym ogromnym doświadczeniem fizycznego bólu, w którym mężczyźni i kobiety płoną i wiją się w agonii. Niezależnie od ich stanowiska w sprawie bólu fizycznego, większość myślicieli chrześcijańskich wierzy, że prawdziwą męką piekła jest oddzielenie od Boga. Rezultatem tej separacji jest duchowy ból, o wiele gorszy niż fizyczne udręki, które wielu kojarzy z piekłem. Piekło to wieczna impreza. Nawet pobieżne spojrzenie na Pismo Święte wystarczy, aby obalić to błędne przekonanie. A jednak wiele filmów i programów telewizyjnych przedstawia piekło jako niekończącą się świetną imprezę, łącząc elementy naszego społeczeństwa, które uważamy za obdarte z wszelkiej godności, z prawdziwym potępieniem. Oczywiście piekło w Biblii nie jest imprezą, chociaż Biblia opisuje ją oszczędnie, jasne jest, że to miejsce pełne ognia, w którym żadne apetyty nie są zaspokajane. To także miejsce pełnej świadomości i pamięci, co jeszcze bardziej potęguje ból. Nawet demony tam są po to, aby cierpieć.
Run away. I run away. I run away. I run away.